Witajcie w piątym odcinku Akademii Mechanik Feela. W dzisiejszym odcinku skupimy się na lotniskowcach. Co to są lotniskowce, moi drodzy? Lotniskowce jest to klasa okrętów, którym, której głównym zadaniem jest prowadzenie operacji bojowych za pomocą bazujących na nich samolotów i, i przystosowana jest do tego konstrukcyjnie, czyli posiada pas startowy. Lotniskowce w World of Warships to klasa okrętów skupiająca się na wykrywaniu wroga, wykańczania cel, wykańczaniu celów o niskich pozostałych punktach wytrzymałości, kontrolująca mapę i ruch niszczycieli na mapie. Jako lotniskowiec przede wszystkim musimy kłaść nacisk na to, żeby nasze niszczyciele miały wsparcie z powietrza, a wrogie niszczyciele, żeby jak najszybciej ginęły. W grze jak na razie mamy cztery nacje lotniskowców. Japońskie, charakteryzujące się wysokimi obrażeniami z torped i oraz bombowcami e, przeciwpancernymi. Amerykańskie, charakteryzujące się dużymi obrażeniami z rakiet oraz bomb odłamkowo-burzących. Niemieckie, których charakterystyczną cechą jest, są e, wysokie obrażenia z rakiet przeciwpancernych oraz z bomb przeciwpancernych. No i brytyjskie, charakteryzujące się łatwością nakładania D O T, czyli Damage Over Time, czyli po prostu obrażeń w czasie. Jak grać lotniskowcami? Moi drodzy, żeby wystartować eskadrę, trzeba dwa razy wcisnąć jakiś klawisz. Ja w tym wypadku wcisnąłem dwa razy jedynkę i wystartowałem rakiety.
Kilka słów o rakietach. A rakiety z, lotniskow- z lotniskowca to narzędzie przeci- przede wszystkim przeciwko niszczycielom wroga. Wyjątek stanowią lotniskowce niemieckie, których rakiety stosujemy na krążowniki. Jak układać celownik na płynący okręt? Otóż jestem teraz w bitwie treningowej z botami. W kapie B mam Hindenburga. Na kap A popłynęła mi jakaś deska. Moi drodzy, jak układać celownik? Jak widzicie teraz, jak jestem na maksymalnej prędkości, ten celownik jest stosunkowo daleko. Więc oszczędzamy silnik na atak. Płyniemy na D D K, który ma wyłączone A A, tak? Bo tutaj Shimakaze ma wyłączone A A. I w tej chwili ja nie jestem w stanie jej zrzucić. Co robię? Najchętniej to bym zostawił fightery nad nią, ale mogę też zrobić tak, że patrzę się cały czas na nią, zakręcam i z wciśniętym klawiszem S przystępuję do ataku. Atak musi nastąpić odpowiednio wcześnie i musicie wymierzyć przed okrętem, żeby go trafić. Jak widzicie, trafiłem za osiem tysięcy sześćset dziewięć rakiet weszło w cel. Zawsze musicie mierzyć przed okrętem, ponieważ e, czas opadu um, rakiet z samolotu na wodę wynosi tam mniej więcej około dwóch sekund. Raz, dwa, dokładnie. Około dwóch sekund i pamiętajcie, żeby nie zrzucać od frontu takiego niszczyciela, tylko zrzucać go od boku. A jedna uwaga do um, graczy Midwaya. Jeśli idzie o Midwaya, to rakiety Tiny Tim nadają się tylko i wyłącznie na zrzucanie pancerników. Na krążowniki jest, no niestety te rakiety mają to do siebie, że celownik od razu się rozjeżdża. Jak, jak zrobimy chociaż drobną korektę, to celownik już nam się rozjeżdża. Dlatego do kontroli dedeków na Midwayu polecam rakiety H W A R sto dwadzieścia siedem milimetrów, które mają odpowiednią penetrację, żeby kontrolować deski. Tak jak mówiłem, najlepiej podlatywać od boku. Klawisz dwa, torpedy. Przyjrzyjmy się teraz torpedom. Torpedy każdej nacji mają swoją unikalną charakterystykę i kwestią praktyki jest to, jakiego lida dobierzemy. Tak, tutaj mam okręty już stacjonarne, bo one już w tej chwili nie płyną.
Później wam pokażę kilka klipów odnośnie tego. Celownik do e, torped zazwyczaj dajcie tak jakoś centymetr przed okrętem. Dlaczego akurat tak? Dlatego akurat tak, że jeżeli dacie idealnie, to jeżeli ten Kremlin załóżmy, ja bym dał teraz idealnie i on by skręcił do mnie, tak? On skręca do mnie i moje bomby się nie uzbroją. Załóżmy dałem tutaj, tak? Gdzie jest kawałeczek za. Mniej więcej na środku okrętu. Torpedy się nie uzbroją, nie zrobimy żadnego, żadnych obrażeń. Dlatego celownik dajemy mniej więcej na jakiś mniej więcej centymetr, no wymierzcie sobie tam sami, ale troszeczkę przed okrętem, dając przy okazji też większego lida. Tutaj lida nie muszę dawać, bo ten okręt jest po prostu stacjonarny. Dajcie troszeczkę lida i powinno być, powinno być ok. Później w grze a, pokażę wam kilka klipów z wykonywania dropów lotniskowcem. Kilka słów odnośnie, tym, odnośnie tego celownika, który widzicie tutaj. Co ten celownik oznacza? Ten celownik oznacza, że dokładnie w tym punkcie wasz celownik ułoży się idealnie. Możemy to za chwilę wytestować. Jak widzicie, przyspieszam, to ten celownik się oddala, jakbym zwolnił, to ten celownik się przybliży. Zróbmy, zróbmy test tego, co powiedziałem przed chwilą, czyli test tego celownika, tak? Układam sobie ten celownik tuż przed Kremlinem, tutaj. To był mniej więcej centymetr przed Kremlinem, nic nie robię ze swoim sterem ani z niczym. Celownik się idealnie ułożył, zrzucam. I dokładnie w tym miejscu, w którym był ten biały celownik, dokładnie z te, w, te, w to miejsce zrzuciłem. Zrobię to jeszcze raz z drugiej strony, bo tam było pod słońce. Tutaj robimy to bez słońca. Celownik tutaj, nie ruszam nic. Celownik się zmniejsza do idealnego i zrzucam. Tak, moi drodzy, zrzucamy torpedy. A jeśli idzie o e, lotniskowce niemieckie, lotniskowce niemieckie mają charakterystyczne dosyć torpedy, które są bardzo szybkie i które są narzędziem przeciwko niszczycielom, z racji tego, że ich rakiety są głównie przeciwko krążownikom, z racji tego, że to są rakiety przeciwpancerne. Zajmijmy się teraz bombami. Tu zaczyna się dosyć dłuższy temat, ponieważ bomby z każdego z lotniskowców są inne. Łączy je natomiast jedna rzecz, celownik. Ten zewnętrzny celownik oznacza, jak bardzo będzie e, rozszerzony ten celownik w momencie ataku. Ten mniejszy celownik oznacza, gdzie będzie nasz celownik, e, jak wykonamy atak. Ja zrzucę teraz Hindenburga, podlecę do niego od frontu.
Zrzucam Hindenburga. Idealnie na sam środek okrętu i nie ruszam nic. Nic nie ruszam. I jak widzicie, celownik jest idealnie na środek. Ja go zrzucam i wpada cytadela, tak? Dwa przebicia na wylot, jedna penetracja. Rakiety A P mają to do siebie, że mają duży, e, duże R N G na, na swoich obrażeniach. I tu różne teorie słyszałem, że, że trzeba inaczej bomby układać, że to, że tamto. Tak naprawdę wszystko to jest pure R N G. Tutaj nie ma cytadeli, więc tu wejdą peny i rykoszet. Drop był słaby, słabo zrobiony. Um. Musicie też brać pod uwagę to, że jak płynie na was okręt, to umieszczacie celownik przed okrętem. Jak płynie, um, jak od was ucieka, no to umieszczacie go też w odpowiednim do tego miejscu. Tu już wykonałem zrzut i już mamy dwie cytadele, tak? Um, tak jak mówiłem, bomby mają różny czas e, lotu z bombowców na powierzchnię wody. Najszybsze są niemieckie i japońskie, z kolei najwolniejsze są e, brytyjskie i amerykańskie z Franklina Delano Roosevelta. Więcej o bombach na poszczególne nacje powiem w szczegółowym materiale o lotniskowcach. I teraz zajmijmy się kolejnym tematem. I jesteśmy już w materiale o kolejnym temacie, czyli o flakach, inaczej o eksplozjach dział przeciwlotniczych. Moi drodzy, jak działają działa przeciwlotnicze na okręcie? Działają tak, że w momencie, kiedy wchodzimy w zasięg, zaczynają do nas strzelać i mają mniej więcej dwie sekundy przewidywania tego, gdzie, nasz, gdzie nasze e, samoloty będą. Każdy z okrętów ma trzy aury, a właściwie niektóre mają dwie. Um, średnia, daleka i bliska aura. Z tym, że a, aury na siebie się nakładają. Co to oznacza? To oznacza, że jak ja mam swoje A A, maksymalny zasięg, to mój maksymalny zasięg jest pięć przecinek osiem, ale mój bliższy zasięg będzie tam około trzech, a daleka aura jest pięć osiem, a średnia aura jest około trzech, a tam krótka, a krótka aura jest dwa i pół do, do tych właśnie trzech. Aury się na siebie nakładają. Jak działają flaki? Flaki działają w ten sposób, czyli eksplozje, że A A przewiduje, gdzie nasze samoloty będą za, dwa seku- za dwie sekundy i wystrzel- wystrzeliwuje właśnie eksplozję w tym kierunku. Jak widzicie tu, za dwie sekundy, cyk, manewruje z powrotem w drugą stronę, dwie sekundy, dwie sekundy i słuchajcie, działa przeciwlotnicze mają też swoje przeładowanie, tak? Czyli e, działa przeciwlotnicze przeładowują, um, strzelają załóżmy tam co, co dwie sekundy, tak? Dwie sekundy tu, dwie sekundy tu, dwie sekundy tu, dwie sekundy tu. Więc jak my latamy i wiemy, że eksplozja A A ułożyły się tutaj, to skręcamy. W momencie jak skręcimy, to dwie sekundy później A A będzie już tutaj, więc skręcamy ponownie w drugą stronę. Latamy takim jakby zygzakiem, tak? Pamiętajcie o tym, że jak latacie w strefie A A, żeby zawsze mieć silnik dostępny do ładowania silnika, ponieważ możecie manewrować prędkością do, do, do przodu, do tyłu, która też zmyli ogień przeciwlotniczy. Jeżeli nie macie silnika, to w przypadku najmniejszego błędu, bądź też pojawi się drugi okręt, który wystakuje to A A i będzie sekunda, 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 to wtedy macie bardzo mało czasu na, na drop. Dlatego zwracajcie proszę na to uwagę, że jeżeli lecicie w dwa okręty, żeby wlecieć mniej więcej w tym samym momencie w te strefy anti-air, czyli w te strefy dział przeciwlotniczych. Ja teraz znowu jestem tutaj przeciwko temu Hindenburgowi, jestem w jego dalekiej aurze, ale w momencie wejścia w jego średnią aurę zobaczycie, że tych eksplozji już będzie znacznie, znacznie więcej. Ja już w tej chwili przystępuję do ataku. Zwalniam, przyspieszam, zwalniam, przyspieszam, zwalniam. I w ten sposób minimalizuję obrażenia na samolotach. Pamiętajcie, żeby nie stosować takiego czegoś jak animation cancel, czyli e, pominięcie animacji. Przy dropach, jeżeli mamy całe składy. Co daje animation cancel? Animation cancel daje to, że możemy a, pominąć animację dropa, czyli zrzucamy. Tak, jest zrzut, klikamy ponownie i już, i już jesteśmy ponownie na naszych samolotach i już się liczy czas od nowa. Dlaczego tego nie stosować przy pełnych, przy pełnych dropach? Tylko i wyłącznie dlatego, że w momencie wciśnięcia Animation Cancel wasze, wasze samoloty są z powrotem wrażliwe na atak, a podczas tego, gdy jesteście w animacji, to te samoloty są niewrażliwe na obrażenia. Dlatego też, jeżeli atakujecie cele z pełnym składem, atakujcie je z normalną animacją, tak? Czyli jak to powinno wyglądać? To powinno wyglądać tak, że wykonujemy drop, czekamy na całą animację, aż się skończy i dopiero teraz w tym momencie nasze samoloty są wrażliwe na atak. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo, bardzo istotne.
Kontrola mapy lotniskowcem. Jako lotniskowiec chcecie zawsze kontrolować niszczyciele wroga, wywołując u nich zużycie konsumabli, czyli sprzętu eksploatacyjnego, takiego jak dym, defensive A A, czyli rozbicie, a ucieczkę do sojuszniczych okrętów, bądź też po prostu utrzymywać na danym niszczycielu wizję dla sojuszniczych okrętów tylko i wyłącznie po to, żeby takiego niszczyciela albo zniszczyć, albo bardzo poważnie uszkodzić. Na początku bitwy przeprowadzajcie zwiad na całej mapie dla waszego zespołu. Czasem jest to niemożliwe ze względu na przykład na rozbicie z Hallanda lub też, lub też Worcesterka, ale wtedy po prostu weźcie inny typ samolotów i tak dokończajcie zwiad. Po, po zwiadzie bierzemy się za niszczyciele wroga. Jako sam pokład lotniskowca chcecie być możliwie jak najbliżej strony, która jest stroną silniejszą i pomagać w puszu. Dolatywać do celów, które, które są poza zasięgiem waszych sojuszników, świecić niszczyciele, dokańczać cele o niskich punktach wytrzymałości. We wczesnej fazie gry nie poleca się poruszanie lotniskowcem, jako że nie wiecie, gdzie są okręty wroga i dopiero za chwilę je wyświecicie i wtedy stanie się jasne, która strona będzie puszująca, która strona będzie kajtująca. Przypominam, lotniskowiec chce być na stronie puszującej. A na koniec zaprezentuję Wam kilka klipów, a jak zrzucam cele i jak takie zrzuty mogą się zakończyć.
To już wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, w podsumowaniu, tak jak zwykle, a mam nadzieję, że przedstawione przeze mnie porady pomogą Wam zostać lepszymi graczami na lotniskowcach, pomogą Wam zrozumieć tą klasę i wiedzieć, jak tą klasę kontrować. Ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć, a wtedy osiągniecie efekty, których, których, oczek- których oczekujecie. Zapraszam Was oczywiście do komentowania, zostawiania subskrypcji, łapki w górę, jeśli się podobało, łapki w dół, jeśli się nie podobało. I jak zwykle, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.